W tym filmie zaprezentuję Wam przeglądarkę Google Chrome. Jest to przeglądarka bardzo łatwa w personalizacji, dostosowaniu właśnie do swoich potrzeb. Tutaj właśnie mamy market przedstawiony. Można w nim pobrać różne gry, aplikacje, motywy, ogólnie takie tego typu rzeczy. Coś mi dzisiaj net zamula lekko. Tu właśnie mamy różne motywy dostępne od użytkowników. Jak zaraz zobaczycie, ten czarny właśnie posiadam, zainstalowany mam. Przeglądarka działa dynamicznie, szybko, tak jak powinna, według mnie. Jest to w zasadzie najlepsza. To znaczy są takie, które jej dorównują, ale no, ta mi się najbardziej podoba, przyjazny interfejs, łatwa właśnie w personalizacji, ustawieniach. Wszystko można łatwo pozmieniać tutaj. Jeszcze mało rzeczy spotkałem, żeby Google nie dał sobie rady tutaj, Chrome. To by było wszystko.